W studiu Jacek Bańka, dzień dobry.
Dzień dobry, w studiu Radia Kraków także Elżbieta Achinger, posłanka Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, pani poseł.
Witam serdecznie.
Jest pani posłanką od kilku miesięcy. Mandat uzyskała pani po tym, jak Aleksander Grad przestał być posłem. Czy w ciągu tych pierwszych miesięcy widziała pani coś, co można by nazwać współpracą parlamentarzystów na rzecz Małopolski?
Myślę, że tak. Szczególnie ostatni okres jest chyba dość intensywnym czasem na to, żebyśmy się konsolidowali i ten parlamentarny klub małopolski zaczyna ze sobą bardzo współpracować. Myślę, że też i to, że ja przyszłam z Sejmiku Wojewódzkiego, czyli z takiego tego najbardziej samorządowego grona, daje szansę, żebyśmy nadal współpracowali mocno i z marszałkiem, no i z wojewodą, bo to jest podstawa do rozwoju regionu.
No bo to jest tak, że parlamentarzyści opowiadają nam tu nieustannie, że jest coś takiego jak Małopolski Zespół Parlamentarny, no i pracuje na rzecz nas wszystkich. No to co takiego zrobił albo robi konkretnego ten zespół teraz?
To znaczy, myślę, że najważniejszy czas przed nami teraz mocnych negocjacji z rządem dotyczących spraw S osiem, to jest rzecz S siedem, przepraszam.
S siedem.
To jest rzecz bardzo strategiczna. Nie możemy pozwolić na to, żeby zakończyła się w Kielcach i nie dotknęła Małopolski. To jest temat bardzo nabrzmiały, ale sądzę, że w tej chwili jesteśmy absolutnie wszyscy jednomyślni, że tym priorytetem jest S siedem i będziemy o to bardzo mocno walczyć w tej chwili.
Ale rozumiem według wizji ministra Nowaka, czyli po dwa tysiące czternastym roku.
No, zobaczymy. <laughs> Nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. Oczywiście dwa tysiące czternasty to jest ta, ta możliwość, że tak powiem, realizacyjna, natomiast decyzje muszą zapaść już i o te decyzje trzeba walczyć w tej chwili.
Czyżby znaczyło to to, że będą państwo rozmawiać z ministrem Nowakiem, żeby no, mogło się to rozpocząć przed dwa tysiące czternastym rokiem?
To znaczy, my chcemy w ogóle przekonać pana ministra, że to jest dla nas strategiczna inwestycja i chcemy, żeby zauważył, że Małopolska jest tak istotnym elementem w rozwoju kraju, że ta droga nie może czekać. Ma być ten termin taki, jaki jest możliwy realizacji. Oczywiście będzie na pewno po stronie ministra wiele argumentów, żeby to rozpocząć w tym terminie dwa tysiące czternastym. Jeżeli nas przekona tymi argumentami, no na tym zostaniemy, ale chodzi też głównie o to, żeby to się nie skończyło na przykład tylko na części północnej, ale objęło również południową.